Witam serdecznie, z tej strony ezoja, mam na imię Ania i zapraszam Was na odczyt energetyczny jutrzejszego dnia poniedziałkowego, 13 września 2021. Czytanie będzie z kart Światła i Cienia. <laughs> Karty. Już podglądzik na karty. Karty, pokażcie energetykę dnia poniedziałkowego, 13 września. Jaka to będzie, jaki to będzie dla nas dzionek. Już karty wypadają, więc niech będzie. Cały dzień 13 poniedziałek może być pod kątem pracy, współdziałania z innymi, korzystny czas właśnie na spółki, na działania, na pracę z kimś jeszcze, na bycie precyzyjnym, na bycie takim bardziej skupionym na tej pracy, na tworzeniu czegoś wspólnie dla dobra ogółu, na temat na przykład w środowisku pracy, ale to też praca dla temat ogółu, na przykład w środowisku domowym, skupianiu się na pracy, na ciężkiej pracy i temu, by dążyć do perfekcji, do stworzenia czegoś korzystnego dla nas finalnie. Dopowiadająca karta do tej karty As różdżek, czyli pomysłowość. Tu więcej pomysłowości może być w tym dniu poniedziałkowym. Wykorzystujcie to, co wpadnie Wam dobry pomysł do głowy, bo może być on bardzo wspomagający właśnie w procesie twórczym tutaj, w całym tym dniu. W procesie twórczym do zrealizowania jakiegoś projektu, działania, czy aby dopiąć na ostatni guzik jakieś działania, jakieś prace, które sobie wyznaczyliście w poniedziałkowy czas. Pomysły mogą być bardzo wartościowe, dużo zapalczości, dużo takiej werwy do działań, energii twórczej, więc wykorzystujcie tą dobrą energetykę, która będzie sprzyjać w tworzeniu czegoś pięknego, w tworzeniu czegoś, współdziałaniu z innymi, by być precyzyjniejszym, dokładniejszym i żeby powstało coś pięknego właśnie we wspólnocie, którą tworzyć możecie w poniedziałek. Energetyka materii skupiona na pracy, na tym, co materialnego i pomysłowości. Karta różdżek to nowe pomysły, nowe intencje, nowe zdarzenia i sytuacje, które mogą Was wspomóc właśnie tutaj w sprawach materii, pracy, po którą możecie sięgać. Dużo twórczości, dużo działań, dużo zapalczości na planie materii, współdziałania z innymi, czyli pozytywnie. <laughs> Życzę miłego poniedziałku, niech ta zapalczość twórcza w nas trwa do realizowania samych siebie, ale i z innymi. Pozdrawiam serdecznie, Wasza ezoja, pa pa.